Bring in the master.
Siemanko, z tej strony Mati Grzyb. Dzisiaj będziemy spożywać lakówkę pospolitą. Jest to grzyb, co ciekawe, w połowie tylko jadalny, albowiem jego trzon jest na tyle łykowaty, że nie jest on ani smaczny, ani łatwy do przeżucia. A więc do dzieła. Nie jest zły smaku, w sumie czemu nie zjeść kolejnego? To wszystko z mojej strony. Jak widzicie, wrośniak był całkowicie jadalny, nic mi nie jest. Do zobaczenia wkrótce.
The master.